To jest nasza drużyna pomnika. Ja nie tańczę, bo ja już zaraz się wywrócę. Jestem cały dzień. Znowu zmarzłam, ale nie będę tutaj biadolić, choć marzy mi się łóżeczko niemiłosiernie. No powiem wam jeszcze, że spokojnie wieczorem było pod Sukiennicami. Ukraińcy nie wyli, tak jak zwykle głośno. Dziękuję jeszcze raz, bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję ekipie, która przyjechała do Krakowa. Jesteście wielcy, dziękujemy wam bardzo. No po prostu serce rośnie, że ludziom chce się z drugiego końca Polski przyjechać, żeby nas wesprzeć. A Krakusy, no cóż, no grzeją fotele i tyle. Odeszłam, bo mi znowu utną filmik albo dźwięk wyciszą, no bo ja już tak mam. Jeszcze raz, słuchajcie, dzięki. Nie będę was tu wymieniać, bo jakbym pomyliła imię albo zapomniała o kimś, nie chciałabym, żeby popełnić faux pas. A jeszcze wam powiem, że 10 radiowozów było, a tyle nas tylko dzisiaj na rynku. Cześć.